Witam, z tej strony Nocny Informator, a to jest czas na gównianą creepypastę fanmade. I w dzisiejszym odcinku zajmiemy się aż trzema historiami. Dawno nie robiłem takiej dużej liczby w jednym odcinku, a to dlatego, że są w miarę krótkie i osobno, no, wypadłyby naprawdę... Odcinki byłyby troszkę zbyt krótkie jak na mój gust. A tak będziecie mieli trzy różne historie naraz. Hurra! Cieszmy się i wierzmy w Ewangelię. A czym się dzisiaj zajmiemy? Pierwsza historia to My Little Pony, zaginiony odcinek Discorda. Druga historia to Killer Luna. A ostatnia to... nie zgadniecie. Kolejna historia ze świnką Peppą. Świnka Trep i Jeff the Kapucynka, zbanhamerowany odcinek. Czeka nas niezła karuzela spierdolenia, he? No to zaczynajmy! My Little Pony. Zaginiony odcinek Discorda. Notka od autora osadzony przed tylko spokojnie Fluttershy. Ja tak naprawdę nigdy nie oglądałem My Little Pony i szczerze jedyną rzeczą, jaka mnie przyciągała do tego serialu, był Discord. Co, byłeś na serwerze Discorda z M L P? Jaka komedia, śmieszność, uber turbo kurna. Tak naprawdę kocham Discorda. To się mu oświadcz. Pewnej nocy, gdy surfowałem po internecie, surfować przez U, a nie E. Wtedy zobaczyłem nagłówek w stylu My Little Pony. Zemsta Discorda. Słodko, pomyślałem. Miałem nadzieję, że to kolejny odcinek z tym chaotycznym Dragon Q'sem. W tym momencie byłem na eBayu i kupowałem różne rzeczy, a cena tego odcinka była taka, jakby go ktoś ukradł. No to nie ryzykuj, bo możesz trafić do pierdla. Tylko dolara? Pomyślałem.
Kurwa, a, ale okazja, tylko dolara. Kurwa, muszę kupić.
Wierzyłem, że to ściema. No ale kto oszukuje kogoś za dolara? Znajdą się takie osoby. Po chwili zastanowienia zdecydowałem się, aby to kupić, bo ktoś, kto to wystawił, zysku z tego mieć nie będzie. No będzie. Tego całego dolara. Tydzień później dostałem list. Byłem szczęśliwy, widząc znowu Discorda. To co, usunął ci się z komputera? Sposób, w jaki go zdjęli po dwóch odcinkach, tylko zamieniając go w kamień. Powinien być dłużej niż te dwa odcinki. Och, po prostu jego saga trwała przez dwa odcinki.
Teraz sam oglądałem telewizję. Była dziesiąta w nocy, kiedy to włączyłem. Nie wiem, dla mnie dziesiąta to jeszcze wieczór. Moi rodzice drgali z zimna, tak samo jak moi bracia i siostra, a nawet mój pies, co kurwa? A więc byłem tylko ja i stary, dobry Discord. Ale co to ma do rzeczy, przepraszam ja bardzo, że drgali z zimna. Jak to się łączy z kontekstem tego, że oglądasz o dziesiątej wieczorem My Little Pony? Menu to tylko obrazek Discorda na czarnym tle trzymającym przycisk włącz. Ale się grafik napracował. Było to trochę dziwne jak na starym D V D. Wiek sprzętu nie ma wpływu na wygląd menu przecież. Patrząc wstecz, wolałbym nie naciskać tego przycisku. Ojeju, cóż tak potwornego się stało? Tak naprawdę mnie to nie obchodzi, nie musisz tłumaczyć. Odcinek zaczął się od Królestwa Equestrii, ale nie takiego szczęśliwego i słonecznego kraju jak zazwyczaj. Tylko tam padało. Naprawdę deszcz tak bardzo cię przeraża? Przecież to jest zwykłe zjawisko atmosferyczne. To nie była najdziwniejsza część. Deszcz był czerwony. Widać, te całe Pegazy postanowiły zrobić pranka wszystkim y, innym kucom na ziemi i wsypały barwnik do chmur. Zdarza się. Jak krew. A może jak sok wiśniowy. Wyglądała ona tak prawdziwie. O boj, zaczyna się. Nie jak jakaś grafika komputerowa czy coś, ale grafika komputerowa może być realistyczna. Ty widziałeś gry, ale jak prawdziwa krew. Skończ już z tą krwią. Że kiedy bym dotknął ekranu, to bym miał ręce całe we krwi. Mówiłem coś! I budynki! Kilka latało w powietrzu i wtedy one wybuchły. Kira Queen! Bite Zadasto! Czyli coś, z czego Discord jest znany. Ojeny, daj się chłopakowi zabawić. Wtedy usłyszałem krzyki ludzi. Dla mnie to było realistyczne, nie jak nagrane, ale jakby ktoś tam był i błagał o pomoc. Pragnę zauważyć, że nagranie może brzmieć tak, jakby ktoś stał obok ciebie. Są sprzęty takiej jakości. Dla mnie to było trochę straszne. W tym momencie Discord wyszedł przed ekran. To poproś go o autograf. Dragon Kus trzymał parasolkę wywróconą na lewą stronę, jak to zazwyczaj robił w swoim bezsensownym stylu. W momencie, gdy szedł, powiedział: Jestem pewien, że ktoś patrzy. Współczuję duszy tej osoby. Zatrzymał się w połowie ekranu i obrócił twarz w moją stronę. I stanął tam na piętnaście sekund. Stoper. Po czym się uśmiechnął. A teraz cyknij mu fotkę, bo już jest przygotowany. Nie jak zwyczajny przyjazny uśmiech. Ten sprawił uczucie sadystycznego, jak coś naprawdę złego. A czego ty się spodziewasz po antagoniście? Byłem cicho, próbując zrozumieć, co się stało. Wtedy podniósł swoją gryfią rękę i wycelował we mnie.
Uważaj, bo zaraz walnie Deathbeamem. Nagle moje ciało zdrętwiało. Wkrótce odkryłem, że nie mogę się poruszać. Byłem sparaliżowany. O, jednak zdecydował się na telekinezę. Próbowałem krzyczeć, ale jedyne co mogłem zrobić, to oglądać Discorda. Wiesz, to nie było miłe dla Twilight i jej przyjaciół, co zrobili. Powiedział Discord. Ale wiesz, jaki jest teraz czas. A, czyli to jest pewne jakieś tłumaczenie? Czy coś w ten deseń? Bo jest czasami zbyt dosłownie pasujące do angielskiego układu zdania. Tylko mrugnąłem, bo nie mogłem zrobić niczego innego. Czas zapłaty, powiedział Discord. Po czym sięgnął do dołu ekranu, by ukazać oderwaną głowę Celestii. Moje oczy rozszerzyły się w szoku. Spróbowałem wydać dźwięk i znowu nie mogłem. Chciałem przewinąć do piosenki otwierającej, aby mieć trochę spokoju od tej rzezi, którą właśnie widziałem. Nie ma powodu, aby marnować czas na muzykę, co? Powiedział Discord. Znowu mrugnąłem. Zabawmy się, powiedział i przeteleportował się. I niepotrzebnie nawiązywałem do Dragon Balla, bo teraz wziął sobie to za bardzo do serca i zaczął używać Instant Transmission. Scena przeskoczyła do ogrodu rzeźb w Canterlot. Tam, gdzie byłem pokazywano Twilight, resztę Mane Six oraz Spike'a. Ale main, pisane mane, oznacza grzywę, a nie główną szóstkę. Oraz Spike'a. Wszyscy byli przywiązani do stołów. Wtedy się pojawił. Podszedł do stołu Applejack. Podszedł do niej od tyłu. Przez krwisto-czerwony deszcz widziałem jej łzy. Czas przejechać się na kucyku, powiedział Discord tym samym demonicznym głosem. No kurwa jasna, od, w momencie, w którym zaszedł ją od tyłu, to ja wiedziałem, że do tego może dojść. No po prostu spodziewałem się tego. Nie zgadniecie co, kurwa. Przepraszam, że tak przeklinam, ale to mnie aż tak bardzo wyprowadziło z równowagi. Byłem świadkiem, jak Discord pieprzy. Tak gwałcił pomarańczowego kucyka. Przez dwie minuty potem przestał. O, nie lubisz tego, Applejack? Zapytał Discord. Apple jęknęła. Stop! Stop! Po prostu stop! Dość! Koniec! Czemu? Czemu ma to służyć? Cholera jasna! Ja nie mam naprawdę nic przeciwko, jak w jakiejś historii ma się pojawić scena seksu. Ale to jest creepypasta pisana przez jakieś dziecko i randomowo pojawia się kurwa scena gwałtu. I to jeszcze bez powodu w bajkach dla dzieci, z wyjątkiem tej jednej sceny gwałtu, która pojawiła się w fanfiku z Jeffem. I główna bohaterka mu to wybaczyła? A, muszę się podreperować kawą normalnie po tym.
Discord użył swojej magii i piła mechaniczna pojawiła się w jego rękach. To, co wydarzyło się dalej, było jak Pony Moves, co Hot Diggedy Demon robił na YouTube. Krew i części mózgu Applejack latały wszędzie. Podszedł do Pinkie Pie, uderzył ją, po czym włożył jej shotguna w tyłek i strzelił. Ciało Pinkie zmieniło się w krwawą miazgę. Oczy Rainbow Dash wypadły, a na nich w miejscu pojawiły się dynamity, po czym wybuchły. Rarity... Rarity zgwałcił następną, po czym poćwiartował maczetą. Fluttershy była następna. Najpierw wbił jej nóż w plecy, po czym go wyciągnął, wraz z kręgosłupem. Teraz podszedł do Spike'a i włożył głowę smoka w swoje usta, po czym zamknął paszczę i zostawił samo ciało. Mmm, powiedział, kopiąc jego szczątki. Teraz została tylko Twilight Sparkle. Co ja ci teraz zrobię, Twilight? Zapytał Discord. Mały kucyk wychodził z siebie ze strachu. Jestem pewny, że jesteś straumowana. Zrobię ci przerwę. Discord przeciął swoje figury, po czym ekran zczarniał. Wciąż nie mogłem się ruszać aż do jej ostatniego krzyku popędzonego przez dźwięk, którego nawet nie mogłem rozpoznać. Pięć minut minęło, Discord zaklaskał i znów mogłem się ruszyć. Chcesz wiedzieć, co zrobiłem? Powiedział. Stał na środku ekranu, nigdzie nie widziałem Twilight. Wierzyłem, że mi nie powie. To źle, powiedział. Nigdy nie dam ci satysfakcji z wiedzy, jak skończyła. Zawsze będę was wszystkich ścigał. Twoja wyobraźnia będzie próbować to rozwiązać, ale zawsze będzie miała część mojego chaosu. Będzie z tobą na zawsze. Do widzenia. Napisy końcowe przeleciały i byłem strasznie zmieszany. A ja bym był po prostu zniesmaczony tym chłamem. Bo ciekawostka, ale można amatorsko zrobić taki odcinek, więc to nie jest nic specjalnego. Oczywiście jakość będzie gorsza. Główny bohater powinien to zauważyć. Szybko wyłączyłem telewizor. Discord miał rację. Mój mózg próbował wymyśleć, jak zginął ostatni kucyk. Udałem się do kuchni, do pokoju moich rodziców. Może zmęczenie pozwoli mi zapomnieć. Wtedy się obudziłem w moim łóżku, był ranek. To był tylko sen, rozejrzałem się wokoło i wszystko wyglądało normalnie. Wtedy zobaczyłem coś w koszu na śmieci. To było trochę dziwne, bo dzień wywożenia śmieci był dzisiaj i nic nie wyrzucałem wczoraj w nocy. Podniosłem zwitek papieru. Było na nim zdjęcie Discorda narysowane krwią, z tego co wnioskuję. Trzymał w górze głowę Twilight. Pod spodem był napis. Nigdy się nie dowiesz. Koniec. I może nie chcę się kiedykolwiek dowiedzieć. Co mnie to obchodzi? To i tak jest po prostu jakiś amatorsko zrobiony odcinek, zrobiony przez jakiegoś śmieszka, który chce po prostu wywoływać strach u fanów. Co mogę powiedzieć o tej historii? Oj, czego to nie mogę powiedzieć? Ta historia przekracza wszelkie granice. Mamy tutaj aż dwie sceny gwałtu. Co to kurna ma być? Gwałt to jest poważny temat, a nie coś, co można losowo wrzucać do historii, myśląc, że nada to jej jakiegoś poważniejszego tonu. No bo tego nie zrobi, to, to nie staje się bardziej poważne, tylko przez to, że pojawia się gwałt w tej historii. Cała historia jest napisana tak, że każde nowe zdanie jest od nowej linijki. Raz się spotkałem z podobnym pisaniem, ale Ale cały czas jest tak samo irytujące i ciężkie do czytania. Do tego błędy, kurka, jakieś dziwaczne pierdoły, gore znikąd. Główny bohater przejmuje się jakimś kupionym za dolara chyba kurna filmikiem z internetu. Nie jest powiedziane w ogóle, czy ta animacja była na poziomie My Little Pony, bo pewno autor chciałby, żeby tak było. Prawda jest taka, że nawet jakby była na podobnym poziomie, to są ludzie, którzy mają różne dziwne, jakby to powiedzieć, zainteresowania i potrafią animować w podobnym stylu jak oryginał jakiejś serii. Wnioskując po tym, co tutaj się dzieje, ten filmik może trwać, nie wiem, z trzy minuty max, bo wszystko dzieje się tutaj dość szybko. No i w sumie ta cała historia to jest teoretycznie sen, ale że niby to Discord go nawiedzał i przez to miał ten koszmar, dlatego też go tam y, lewitował z tego telewizora i że niby Discord jest prawdziwy tutaj, skoro był w stanie podrzucić mu ten rysunek. A weź autorze, już po prostu skończ. Skończ i tyle, no. Przejdźmy do kolejnej historii. Killer Luna. Czyli standardowa gówniana creepypasta o, o znalezionej kasecie w popularnym studiu filmowym. Czy pamiętasz stary serial Disneya? Niedźwiedź w dużym niebieskim domu? Prawdopodobnie, jeżeli go pamiętasz, pamiętasz też Lunę Księżyc. Głęboko w środku Luna jest bezduszna i krwiożercza. A skąd niby to kurwa wiesz? Pracowałem w Walt Disney World na Florydzie jako dozorca. Kiedy myłem scenę, w której nagrywany jest dźwięk, zauważyłem taśmę dźwiękową Luny z niedźwiedzia w dużym niebieskim domu. To się nie nazywa scena, tylko studio nagraniowe. Było na niej napisane czerwonym atramentem. Luna sześć sześć sześć. Dzwoń pod Luna sześć sześć sześć, Killer Luna. Zgiń już dziś. Umieściłem taśmę w pobliskiej magnetowidzie i uruchomiłem ją. Zobaczyłem czarny obraz z czerwonym napisem Killer Luna! Dużymi czerwonymi literami. One były aż tak czerwone, że musisz to powtarzać dwa razy. Intro wyglądało normalnie, poza tym, że wszystko było w odcieniach czerwieni i stopniowo stawało się coraz ciemniejsze, ciemniejsze i ciemniejsze. Po nim pokazał się wózek z robakami w nim i warstwą kurzu na nim. Okrągły. Czy ktoś tutaj próbuje zrobić imitację samobójstwa z kalmara? Za nim można było zauważyć Lunę z czerwoną pianą, która wylewała się z jej ust, a w tle było słychać głośny krzyk. Potem pokazano, jak Luna je małego chłopca, który miał na sobie pastelową koszulę i lizaka w dłoni. Sztampowy wygląd dziecka? Brakowało mu oczu, a z oczodołów wychodziły żyły. Luna, nie przejmując się tym, jadła jego mózg. Potem wideo się zacięło.
O nie! Luna to zombie. Trzeba ją szybko zabić, zanim ten wirus zacznie się rozprzestrzeniać. Pojawił się obraz Luny, który krzyczała przez pięć minut. Żałosne. Potem wszystko się skończyło i ja wywaliłem tą taśmę. No i za to powinni cię kurwa zwolnić! Jeśli to było studio nagraniowe, to na tej taśmie powinien być tylko dźwięk, bo po cholerę mieliby taśmę z całym odcinkiem zostawiać w studiu do nagrywania ścieżki dźwiękowej. Wyglądało na to, że jeden z animatorów był w złym stanie psychicznym i wykorzystał swoje umiejętności do zrobienia taśmy Killer Luna. Później mężczyzna popełnił samobójstwo w wannie, strzelając sobie w głowę. Niedźwiedź w dużym niebieskim domu było nagrywane przez aktorów, więc animator nie mógł tak po prostu zrobić odcinka. Zresztą animowanie za darmo to jest naprawdę niewdzięczna sprawa, bo robisz coś, co wymaga bardzo dużo pracy i nie zarabiasz z tego. Zrezygnowałem z pracy na Florydzie i przeprowadziłem się do Nowego Jorku. Nikomu nie opowiadałem tej historii aż do teraz. Bo nikt by ci nie uwierzył i nikt ci nie uwierzy, bo ta historia jest całkowicie zmyślona i nie ma sensu. Kupy się nie trzyma. Tak samo jak samobójstwo Skalmara. Po cholerę ktokolwiek miałby tworzyć jakikolwiek zaginiony odcinek, który pojawia się we wszystkich historiach o tym tytule. No bo każdy zaginiony odcinek to jest praktycznie od razu crappypasta, bo jeszcze nie spotkałem się z zaginionym odcinkiem, który mógłby być tak bardzo prawdopodobny, żeby historia byłaby po prostu dobra. No nic, zostawmy to kolejne cholerstwo i przejdźmy do, można powiedzieć, gwoździa programu. Najbardziej porąbanej historii, jaką mam na liście. Świnka Peppa, Jeff the Killer. Zbanowany odcinek. Po co niby mieli robić taki crossover? Świnka Peppa czyta tytuł odcinka. Jeff the Killer! Peppa ukradła Volvo i zabiera przyjaciół na szaloną, dziką jazdę wokół Peppa Town. Peppa jeździ Volvo super szybko i rozbija się o słup latarni ulicznej. Owca Suzy.
O kurwa, rozbiliśmy się. Musimy się wszyscy wydostać.
Świnka Peppa.
Okej, wszyscy wysiadka.
Dany pies. Zapalamy papierosy. Słoń Edmund. Papierosy są bardzo szkodliwe, powodują raka płuc i mogą sprawić, że będziesz miał smołę w płucach. Edmund wie za dużo o raku. Jest mądry jak sowa. Świnka George. Dobrze, będziemy nie musieli palić. George nauczył się prawidłowo mówić. Co kurwa? Co to się w ogóle odpierdala? Rozbijają się o jakiś słup za pomocą Volvo, które nie powinno istnieć w tym uniwersum i postanawiają zapalić papierosy. Że, że co? Kucyk Pedro. Może pójdziemy popływać. Jeff the Killer pojawia się za Volva. Jeff the Killer. Allahu Akbar! Wszyscy, Jezu! Peppa, to Jeff the Killer z Syrii! Wszyscy próbują uciec. Jeff the Killer. Shut up!
Jeff the Killer dźga Pepe w głowę swoim nożem. Jak raz popieram to, co Jeff robi. To jest jeden, jedyny raz, w którym jesteśmy w takiej sytuacji. To już nigdy się nie wydarzy. A jeśli się wydarzy, to trudno. Świnka Peppa. Aaaa! I umiera. Peppa pada i umiera. Owca Suzy. O nie, Peppa! George. Ziem malinowy! Jaki ziem malinowy? Słoń Edmund. To nie dżem malinowy, George. To krew! Edmund jest naprawdę mądry. George. Krew? Nie! Pierdyliard wykrzykników, eee! Słoń Edmund, ignorując płacz George'a. Krew to płyn, który jest czerwony. Co to się właśnie dzieje? Co tu się do cholery dzieje? Co to się w ogóle ma dziać? Jak to nie ma być trollpasta? To musi być ewidentnie trollpasta. No chyba że pisał to taki dziechciuch, że randomowe rzeczy brał i wstawiał do historii, ale, ale to jest tak mało prawdopodobne, że to chyba musi być trollpasta. Rebeka Królik. Zamknij ryj, musimy uciekać! Wszyscy uciekają. Wszyscy. Nie, ratunku! Kolejny pierdyliard wykrzykników. Jeff the Biller podbiega do ekranu. Allahu! I koniec. Ten odcinek został przypadkowo pokazany na Nick Junior i nie ma nagrań tego tajemniczego odcinka. Sprawił, że oryginalni twórcy Świnki Peppy trafili do więzienia i musieli zatrudnić nowych twórców. Tak to nie działa! Więc nie wiem, spróbuję to wyjaśnić, jakoś podsumować dla osób, które tak jak ja są zdezorientowane. Cała ekipa Pepozjebów jedzie sobie Volvo i rozbija się o słup. Postanawiają zapalić papierosa, ale słoń Edmund odradza i zaczyna pierdolić o raku płuc. Potem y, tam jeden proponuje pójście popływać i wyskakuje Jeff, który krzyczy Boże przybywam po arabsku. Super. Potem wszyscy wzywają imię Jezusa. Świnka Peppa mówi, kto, któż to się pojawił. Wszyscy próbują uciec. Jeff the Killer randomowo rzuca coś po angielsku. Zabija Peppę. Na szczęście. Yy, potem yy, George mówi ziem malinowy. Słoń Edmund znowu zaczyna coś pierdolić. Wszyscy znowu próbują uciec, wrzeszczą ratunku. Jeff podbiega do ekranu, krzyczy Allahu i koniec. I jakimś cudem To wyanimowali twórcy Świnki Peppy i za to trafili do więzienia, przez co musiało inne studio się tym zająć, czy co? To już jest tak bardzo absurdalne. Ten cały odcinek zajmuje się tylko absurdalnymi historiami. Tym bardziej, że wszystkie dotyczą zaginionych odcinków. Stężenie idiotyzmu w tych trzech historiach sięgnęło takiego poziomu, że ja tu dłużej nie mogę wytrzymać. Muszę się czym prędzej ewakuować, by pójść na jakąś rehabilitację, bo boję się, że po tym czymś coś jeszcze mi się stanie. No to widzimy się, jak wrócę ze szpitala. Nocny informator odmeldowuje się.